Pani doktor habilitowany profesor A W S B Joanna Dziędziora, dyrektor Państwowego Przedsiębiorstwa Odzieżowego Rakon w Raciborzu. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość z okazji siedemdziesięciolecia działalności Państwowego Przedsiębiorstwa Odzieżowego Rakon. Jednak z uwagi na wcześniejsze podjęte już zobowiązania służbowe nie mogę być dzisiaj razem z Państwem. Państwa przedsiębiorstwo jako jedno z większych pracodawców w powiecie raciborskich, raciborskim realizuje z sukcesem program Praca dla więźniów. Nowoczesne technologie wykorzystywane w Państwa placówce umożliwiają świadczenie usług na najwyższym poziomie. Zatrudnienie w ramach izolacji więziennej jest jednym z podstawowych narzędzi oddziaływania penitencjarnego. Korzyści społeczne i ekonomiczne wynikające z zatrudnienia skazanych są niezaprzeczalne, a dalszy rozwój programu Praca, Praca dla więźniów pozostaje w interesie ogółu społeczeństwa. Z okazji jubileuszu siedemdziesięciolecia działalności Państwowego Przedsiębiorstwa Odzieżowego Rakon składam wyrazy uznania dla pracowników, którzy swoją pracą i zaangażowaniem wnoszą wkład w dorobek przedsiębiorstwa, a tym samym wspierają rozwój gospodarczy regionu raciborskiego. Gratuluję dotychczasowych sukcesów i wytrwałości, życząc jednocześnie konsekwencji i pomyślności w dalszych działaniach. Podpisał Michał Woś, sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości.